Mmm, nowe lody Wojanek są przepyszne, mają piękny wygląd, są o smaku jabłkowym z polewą, o smaku coli i gumy balonowej, a w środku czeka na was przepyszny mus truskawkowy. Lody Wojanek dostępne w Żabce w limitowanej ilości. Widzowie, wszedłem sobie na serwer Nubeczka i widzę, że on chyba jest jakiś bardzo, bardzo smutny.
<laughs> Straciłem wszystko!
Ej, Nubek, co ci się stało? Ej, gdzie są twoje wszystkie brainroty?
No właśnie, widzisz, tutaj nic nie ma, ja zostałem oszukany!
Co? Kto cię oszukał? Jak oszukany?
Ten tutaj gościu, chodź za mną, widzisz, o, Maciuś Sigma dwa, on mi wszystko zabrał, nie mam nic, bo mnie oszukał.
Ej, Maciuś Sigma, coś ty zrobił!
<laughs> Ten głupi kidosek dał się oszukać.
Ej, jak to oszukać, Nubek?
<laughs>
Jak ty dałeś się oszukać temu Maciusiowi?
No bo, wiesz co, my się mieliśmy wymienić i za koks Brainrota bardzo dobrego i ja dałem jako pierwszy, a on już nie dał potem.
Nie, to jest najstarszy sposób oszukiwania, nie możesz tak robić, bo właśnie w ten sposób skamują ludzie, jak dasz pierwszy brainrota.
Ale on, ale on był taki miły dla mnie i ja myślałem, że on, wiesz, zaufa i zrobi dobrego.
Ojejku, jejku, popłacz się, malutki kidosku.
Maciuś. Ej, Maciuś, uważaj
<laughs>
Ała!
sobie. Słuchaj, Maciuś, nie tak powinieneś się zachowywać, to było bardzo niemiłe, a w dodatku zobacz na niego. To jest Nubecek, on jest niegroźny, on jest malutki, wiesz, że on ma mało lat, a ty...
A ty kim niby jesteś, co? Kim niby jesteś?
Ja jestem jego przyjacielem i, i jeszcze i jeszcze zobaczysz, oddawaj mu wszystkie, oddawaj mu wszystkie brainroty, które mu zabrałeś.
<laughs> Ciebie też okradę w takim razie. Nic mu nie oddam, nic mu nie oddam, macie.
Właśnie, ja chcę moje brainroty, dawaj, ała! <laughs> No.
Jak ty tak możesz robić? Przecież to jest dziecko!
Nie mam nic.
Wypadł z mojej bazy, to są wszystkie moje brainroty, wypadł, wypadł!
To nie są twoje, to są jego, oddawaj jego brainroty. Jak nie, to nas popamiętasz, rozumiesz?
To co? <laughs> Nie groź, nie groź, ja tutaj mam najlepszą bazę, najlepszą.
Tak? No to jeszcze zobaczymy. Chodź, Nubek, w takim razie zemścimy się na nim. Jeszcze zobaczysz, odzyskasz swoje wszystkie brainroty, ale w takim razie...
Ej! A masz jakiś plan na niego może?
Ja muszę się upewnić, dobra, mam zablokowaną bazę, bo jeśli on tak wykradł twoje brainroty, to moje też pewnie będzie chciał.
Ej, Polana, poczekaj, a bo ty masz tak dużo, dałbyś mi może chociaż jednego?
Ej! I zobacz, on kupuje właśnie w tym momencie lawakę Saturny, ale ona jest moja!
Ale mam farta! Uciekajcie, kidasy, to są moje, moje!
Au! Wal go, Nubek!
Ej no, dawaj tego brainrota, a masz ty!
Ta lawaka jest nasza! Dawaj go!
Ten głupi nubek nawet nie umie
Nie!
Zostaw mnie!
mnie dorwać!
Jeszcze mnie uwięził! Jak ty to zrobiłeś? Oddawaj tą lawakę!
Głupi głupku ty!
Bo ja jestem dobry w steal a brainrot, a nie jak kidastek nubek jeden, dwa, trzy. <laughs>
Nie mam nic.
Nubek, chodź! Opracowujemy plan. Chodź, chodź do twojej bazy.
<laughs> Dobra, idę do ciebie.
Nubek, nie, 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 nie. Nie damy mu się tak łatwo okradać, Nubek. Ej!
Trzeba coś wykombinować, Pojan. Ej.
Moja baza, moja baza, muszę ją zamknąć, muszę ją zamknąć. Dobra, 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 zamknąłem. Słuchaj, Nubecku, robimy akcję. Ja wchodzę tam na niewidzialności. O, widzisz mnie?
Ej, dobra, to ja mam pomysł, to nawet nie widzę cię, a może ja skupię jego uwagę na sobie i ty wtedy wejdziesz.
Nie, no nie, nie, słuchaj, to skupić uwagę, to nie jest byle jaki Maciuś, on się zna na kradnięciu, słuchaj.
A.
Ja wchodzę tam na niewidzialności, kładę za jego bazą, za jego bazą pułapki i w momencie, w którym kończy się e, zabezpieczenie bazy, to robię zamianę ciał i zamieniam się z nim ciałami.
Dobra.
On wchodzi w te pułapki, ja go blokuję, a ty wykradasz jego brainroty, rozumiesz?
Do, dobra, zrobię to, co, co należy.
Dobra, to przygotuj się.
Masz jakąś pelerynę niewidkę, żeby też tam się podejść?
Nie mam właśnie.
Ja nie mogę, dobra, to jesteś serio nubek. Okej, dobra, to ja sobie podchodzę tutaj. Za piętnaście sekund będzie odblokowanie bazy. Nubek, przygotuj się.
Dobra, oszukuję się, jestem blisko bazy.
Ja tutaj postawię nawet...
<laughs> Ten kilos jest taki słaby, mam najlepsze jego brainroty.
Dobra, postawiłem bardzo dużo pułapek i teraz wystarczy
<laughs>
To za gówniarz znalazł się do igla.
tylko, że zamienię się ciałami.
Muszę zablokować bazę za dwie sekundy.
Patrz, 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 patrz.
A, zablokuję bazę.
On zaraz zablokuje bazę, a my wtedy... O! Zamiana! Dobrze, nubek, wykradaj!
Chwila.
Dobra, Gacek, trzymaj go!
Co to jest? Co to, co to jest?
Uciekam!
Dobrze, wykradaj mu tą lawakę, a ja go dalej biję.
Trzymaj go tam teraz!
O ty!
Ja was zaraz dorwę!
A ty, bardzo dobrze. I patrz, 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 patrz. Czy
To
Trzymam lawakę!
on wleci w to?
niesprawiedliwe!
<laughs>
Chodź tu, wracaj to! Zaraz ci rozwalę znowu. O nie!
Zakaz wchodzenia do mojej bazy! Okradliście mi jakąś słabą lawakę, a ja mam lepsze rzeczy, lepsze rzeczy mam!
A dobra, tylko się nie popluj tam jeszcze, ty lamusie.
Ej, no nie.
Po P C?
Czekaj, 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 Nubek, czemu ty zabrałeś lawakę, jeśli to był jeden z najsłabszych brainrotów? On to ma znacznie mocniejsze, zobacz, ma, ma hotspota, który daje dziesięć milionów na sekundę, a ty zabrałeś lawakę!
O kurczę blaska. Sorry, bo ja tak pierwsze z brzegu chciałem właśnie.
No to ty tylko popatrzeć na moje brainroty!
Eee, <laughs> Maciuś!
Popatrzeć tylko możecie!
Dobra, Nubek, no niestety tą metodą, którą teraz zrobiliśmy, nie wykradniemy mu wszystkich brainrotów, bo ma ich za dużo, ale mam pomysł, mam pomysł.
Co takiego?
Może oszukamy, oszukamy go w taki sam sposób, jak on oszukał ciebie.
Ej, właśnie, dobra.
<laughs>
Ej, czekaj, wiesz co, ja podam na jeszcze jeden genialny pomysł.
Jaki?
Pójdę do każdej żabki i powiem, żeby nie sprzedawali wojanków Maciusiowi Sigmie jeden dwa.
<laughs> Nie, Maciuś Sigma ma zakaz kupowania wojanką.
Tak, na lody wojankowe i na napoje.
O. Nudy. Nudy, nudy. Wow! O! Wow!
Wojan? Co ty tu robisz?
Przeniosło mnie. Wojanek, przenieś się do Wojanowic. O, do, dokładnie.
Nie może ani jednego.
Ale do...
La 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 la, widzicie te brainroty?
Słyszysz go?
Ha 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 ha.
Ej, dobra, dobra, ja się spróbuję z nim dogadać, słuchaj, ja mam dobre brainroty, on na pewno będzie chciał się wymienić.
Dobra.
<clears throat> Słuchaj, e, Maciuś Sigma, mam dla ciebie ofertę wymiany.
Czego ty ode mnie chcesz? Hmm, oferta wymiany? A jaka oferta wymiany?
E, chodź, zobaczyć, do mojej bazy. Ja mam mega mocne brainroty, takich, których nawet pewnie na oczy nie widziałeś. Zobacz na to. Masz tu spaghetti toaletti, daje czterysta dwadzieścia milionów na sekundę.
Co to?
Chciałbyś takiego brainrota, co?
A, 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 a on jest za bobuksy?
E, no jest za robuxy, a co?
Mm, fajnie, podoba mi się. A co ty chcesz ode mnie za niego?
Wiesz co, no ja od ciebie to ja bym chciał na pewno te takie najmocniejsze brainroty, które tutaj masz. Na przykład taki hotspot, ten drugi hotspot, admin block, żeby zobaczyć, co z niego wypadnie.
Za dużo, za dużo! Tyle to ci nie dam.
Co ty? Co ty?
Mogę dać ci hotspoty dwa za tego.
Co? Przecież to są tylko... Ej, chwila, to jest tylko...
Jak się nie podoba, to wypad.
dziesięć plus piętnaście milionów to daje tylko dwadzieścia pięć na sekundę, a dla porównania mój daje czterysta milionów na sekundę. To jest totalnie nieopłacalne.
Ale ja nie umiem liczyć. Ja mogę ci dać dwa za tego.
Trzy.
No dobra, trzy, ale więcej, więcej, więcej nie, więcej nie.
Dobra, dobra, to to się dogadamy.
To którego?
Ale w takim razie, bo to jest i tak oferta taka słaba, to, e, to ja pierwszy zabieram.
No to co? To co byś chciał? Pierwszy? Y, no to zróbmy, że weźmiesz dwa, ja potem i ty potem jeden.
Ja pierwszy. A, nie, ja wszystkie trzy muszę pierwszy.
No dobra, ale potem i dasz.
Dobra, to my bierzemy, tak?
O, dobra, dobra.
Wojan.
Tak.
A ty, ty nie, ty nie bierzesz.
Ej, ej! Dobra, dobra, to ja tylko będę zabierał. No bo...
Tak, a ty, Kidosku, nie bierzesz nic ode mnie.
Kurza ten gówniarz.
Nie mów tak na niego, bo nie, bo nie dojdzie do
Popłacz się.
Nie no, nie mogę
wymiany.
A, e,
się ruszyć, a!
Dobra, e, słuchaj.
sorry, nie będę.
Nie obrażaj tak mojego ziomala, bo nie dojdzie do wymiany. Ja zabieram w takim razie hotspota, bo daje mega dużo. Okej, to hotspot.
A, ale mnie nie okradniesz, bo powiem mamie, a ja mama, a mama powie tacie, a jak tata się dowie, to ci nakopie.
A, nie. Słuchaj, oczywiście, że ci nie okradnę, bo przecież ty też nigdy nikogo nie okradłeś, co nie?
E, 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 nigdy e, nie okradłem nikogo.
No, wcale, wcale. A skąd masz te brainroty, a?
Po, popożyczyłem od twojego kidoska kolegi. <laughs> Nie, nigdy mu nie oddam.
Ej, to może mu oddaj. Dobra, słuchaj.
Dawaj te brainroty, jak te brainrota!
No. Dobra, zabieram jeszcze tego, tralita, bo one fajnie wyglądają. No i słuchaj, zaraz przyjdzie kolej na ciebie, ale wiesz co, jeszcze tego admin bloka chcę.
Ale, ale miał być hotspot, a hotspot miał być.
Nie, admin brainrot biorę zamiast tego.
No dobra, ale to teraz już mogę zabrać, tak?
Ale poczekaj, jeszcze ja nie zabrałem.
Dobrze, ale to ja już chcę zabrać.
Nie, no już za, zaraz zabierzesz, dobra.
To już zabieram w takim razie.
Yy, Nubek. Dobra, to czekaj, to zabieraj, zabieraj, zabieraj.
Biorę go. Mam go.
O!
E, a czemu zamknąłeś bazę?
Dobra, Nubek! On jest zamknięty, on jest zamknięty, wykradaj mu, Nubek!
Ej!
Biegnę do jego bazy teraz po coś dobrego.
Halo!
Wykradaj mu teraz wszystkie brainroty, zamknąłem go!
Hotspocika biorę, dobrze, dobrze, Wojan.
Nie okradaj!
<laughs> Dobrze!
Nie!
Wszystko mu...
Zobacz, co niosę, ty lamusku. Popłacz się.
Maciuś, i co? Trzeba było nie skamować. Za skamowanie masz skamowanie... E, e, karma.
I co? I teraz pożałujesz, bo mój tata to jest Sami!
Co jest? Sami?
Sami! Admin Steal a Brainrot! To mój tata! Ty się nie śmiej, to prawda!
Co? Co?
Mm, tak, bo to mój tata i on mi da wszystkie brainroty za darmo!
Stary, niemożliwe, że twój tata jest właścicielem Steal a Brainrot.
Mm, a, ale ja, ja mówię prawda, a wypuść mnie!
Ej, no to chyba oszalałeś. Nie ma takiej opcji, Nubek, zabieraj mu całe wszystkie brainroty i ja zabieram
Nie, ja,
Zaraz wszystko odzyskam.
też te. O!
ja robię odrodzenie! Ja, ja uratuję swoją bazę!
Nie, nie rób żadnego odrodzenia.
O kurde, oddawaj mi
O!
A, dobra, nie udało się wszystkiego.
tego! O nie!
Jeszcze te...
Moje wszystkie brainroty!
<laughs> A nie chcesz się ten wymienić? Przecież masz do odebrania z mojej bazy jeszcze jednego.
Właśnie, ty dzieciaczku, chcesz się wymienić może?
Ty się nie odzywaj! Ty się ja jestem misiem jogi!
Nubek, dawaj, całą bazę mu zabieramy!
Trzeba mu otworzyć tą bazę. O kurde.
Zabierzemy mu calutką bazę, wszystko co tylko w niej ma, chodź to!
O nie!
Dawaj to krzesło, ty.
Pożałujecie tego! Pożałujecie tego!
O ty!
Nie slas, nie slas, bo... O, kurde no.
A, strzelaj go, strzelaj go!
Nie trafisz mnie, ja jestem słaby!
<laughs> On jest denerwujący.
Ha, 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 ha.
Dobrze, zabieraj go, zabieraj!
Dobra. Biorę, biorę, biorę. Osłaniaj mnie szybko.
Jest! Drugi raz go walnąłem!
Proszę, nie kradnij mi tego brainrota, będę już miły.
Trzeci raz! Trzeci raz, trzeci raz go walnąłem, dobrze, jeszcze ja wykradnę.
Proszę.
Nie będzie miał już żadnego brainrota, Nubek. Wszystkie mu zabierzemy.
Osłaniam cię teraz.
Aha.
A masz ty, Maciusiu Plusiu!
Nie, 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 go uderzę!
Dobra, dobra, dobra. Dobra, jest! Zabrałem go! Pójście, on nie ma już nic w tej bazie, straciłeś wszystko i co? Prze
Jak się czujesz?
Jest mi bardzo smutno, ale wiecie co?
O.
Pożałujecie tego, bo ja piszę do mego taty.
<laughs> Do tego samego niby, to sami to nie jest twój tata, przecież to jest właściciel tej
No właśnie, to jest
Tata, po...
gry.
niemożliwe.
Ja już do niego piszę, on tu zaraz przyjdzie.
Tata pomocy, czekaj, ej, on...
Sami tato, pomóż.
<laughs> Nie gadaj, że on pisze do niego, przecież to jest taki skamer. Wierzysz mu, Nubek? Ja mu nie wierzę.
No nie ma szans, on odkłamuje nas.
Poczekajcie, on zaraz wbije, tylko teraz jest w toalecie.
<laughs> Na pewno. Nie.
Tato!
Co? On krzyczy teraz do niego?
Y, on chyba woła Stalego.
Wojanek, przenieś się do Wojanowic.
Wychodzi i się zaraz zdziwicie, jak przyjdzie tutaj z brainrotami.
Ej, czekaj. Przecież nie ma opcji nawet, że on tutaj przyjdzie, to jest nie, niemożliwe, słuchajcie, że zaraz pojawi się tutaj e, admin i steal a brainrot.
I wiesz co? I on mi powiedział, że wyczyści wasze bazy do zera.
E, co? Nie, nie.
No jak to
<laughs>
Ja mu nie wierzę, Nubek, spokojnie, nie ma się o co martwić.
wyczyści niby?
Ej, co on napisał? Wbijasz, mają niki Wojan i Nubek jeden dwa trzy, usuń im wszystkie
To ci nic nie da.
I co?
brainroty w Roblox.
I tata wam usunie wszystkie brainroty.
Nie, to jest w ogóle niemożliwe, słuchajcie.
<laughs>
Niemożliwe jest to, żeby on usunął wszystkie brainroty, czekaj.
Tak, ja idę do swojej bazy i wszystko jest.
Ej, czekaj, Nubek. Ty nie masz nic, a miałeś swoje brainroty, co nie?
E, właśnie, i to na pierwszym piętrze miałem.
I co? Było ze mną nie zadzierać.
A gdzie są moje brainroty?
O kur...
Eee! No zobacz, nie mam tutaj nic dosłownie. Straciłem moje wszystkie brainroty.
<laughs>
O, o, i...
Mówiłem wam przecież, że mój tata to sami i wam wszystko zabrał.
Nie, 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 nie. Ty coś kombinujesz, ty coś ukrywasz.
Jak to jest możliwe?
Jak ty to niby zrobiłeś?
<laughs> A teraz napiszę mojemu tacie, żeby zlespił najlepsze brainroty na świecie.
No nie, dobra, to jest, to już jest przesada, słuchajcie.
Na pewno tak będzie.
Nie ma opcji nawet, że tobie się to uda. Czekaj, co on pisze.
Zlespi najlepszy brainrot na świecie, tato.
<laughs> No spójrzmy.
O, i co? I teraz mi zlespi, zobaczycie.
Zresp najlepszy brainrot na świecie, tato. No dobra, zobaczymy zaraz, czy on ci faktycznie zrespi najlepszego brainrota. Nubek, wierzysz mu?
Nie ma szans, ale to jest niemożliwe.
Serio mi zlespi, bo on jest bardzo fajny, bo mój tata.
Ej, czekaj. Czemu on zrespił Los Combinaciones?
<laughs> O, dzięki, tato, to, to jest super, muszę
Ej, on zrespił
E...
to kupić.
jakiegoś kurczaka Chicken Jockey za pięćset trylionów.
Ja cię kręcę, a zobacz, co tutaj idzie?
E, patrzcie,
Jakieś laski
Ej, udin, din, din, din.
wszystko.
Ej, co jest?
I wy nie macie do tego dostępu, to wszystko to jest moje.
Jakie mega mocne brainroty, co tu się odwala? Ej,
Takie
Ej, może się dogadamy z nim
dobra.
mocne i wy takich nie macie, a ja
jakoś.
Ej, dobra, e, on jest, on ewidentnie przesadza, wiesz co?
mam.
Ja myślę, że musimy zrobić coś zakazanego, żeby odzyskać wszystkie brainroty. Tak, damy mu bana i jak damy mu bana, to może odzyskamy wszystkie te brainroty, ale czekaj, ja bym chętnie zabrał te brainroty, które tutaj chodzą.
Ej, ja też właśnie. O tutaj co idzie jeszcze.
Ale ja bym bardziej chciał odzyskać te moje. Dobra, wiesz co? Maciej Sigma, jak mi zaraz nie oddasz moich brainrotów, to dostajesz bana!
To! E, ty dostaniesz bana, bo mój tata to jest właściciel Steal a Brainrot.
Dobra, wiesz co? To zaraz się przekonamy, słuchaj.
Nie podchodź do mojej bazy, bo cię w niej zamknę.
O, ty oszalałeś? Nie, no, no nie wytrzymam, on jest taki denerwujący, słuchajcie, że ja zaraz od,
Serio, wkurza bardzo.
<laughs>
odblokuję tą bazę i słuchaj, wiesz co zrobię? O tak!
Co zrobisz takiego?
Nobek, atakuj go, atakuj go!
A masz ty, Maciusiu!
Ej!
O kurczę, dwóch
Nie, nie
Dobra, i patrzcie,
dostaliście.
róbcie mi nic!
i patrzcie, ja zabieram tego brainrota, a następnie wychodzę z twojej bazy i wiesz co robię, Maciuś?
Nie róbcie mi nic!
Wiesz co robię?
Trafił mnie.
Co niby zrobisz, co?
Wchodzę w tabelę, klikam teraz tutaj, zablokuj i zablokuj, tak!
Co?
<laughs> Nobek.
<laughs> Chyba go wysłałeś do kąta.
Widziałeś to, Nobek? On zniknął, nie ma już jego bazy!
Juhu! Ej, no dobra, tylko jeszcze moje brainroty by się przydało odzyskać.
Ha, dobra. Ej, ale wiesz co, przynajmniej mam jednego brainrota, który daje, zobacz na to, chodź, chodź, zobaczyć ile on daje.
Ej, czy... Pokaż, ile to on niby daje.
Ej, co jest grane? Ej!
Ej, ej, to...
Nie wchodzi do mojej bazy!
Dlaczego to nie... Nie możesz go odłożyć?
Ej, jest ban! Mam bana może od jego taty! To my mamy teraz zrobić, Nobek. Ani nic z tym brainrotem nie zrobię, ani nie dostanę z powrotem swoich brain...
A może do mojej bazy?
Halo, halo, halo.
E?
E, czekaj, sami?
Co to jest? Sam...
Co wy zrobiliście Maciusiowi?
Sa, e, sami, e, to nie my, to on oskamował naszego przyjaciela!
Właśnie to twój syn mnie oszukał!
A to był jego brainrot, a ty się nie odzywaj, bo on mi wszystko powiedział.
Ej, co by takiego niby powiedział?
Powiedział, że mu ukradliście wszystkie brainroty i wiecie co?
Co?
Dam wam teraz bana!
Dawaj nam bana, nie dawaj nam bana, to on oskamował na początku Nubeczka!
Tak! I to twój syn zasługuje na bana, a nie my.
Tak, on oskamował...
Nie, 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 moi drodzy. Wy dostaniecie bana! Natychmiast ode mnie wszyscy dostaniecie bana!
Ale przecież skamowanie jest zakazane w Steal a Brainrot, więc powinieneś dać go Maciusiowi bana.
E, a to Maciuś was oskamował pierwszy?
No, oczywiście!
No przecież mówimy od samego początku, mam to nawet nagrane!
Hmm. E, nagrane?
Przyznał się.
E, kurczę, mój synek chyba trochę nakłamał, e, to...
Nakłamał, więc pan powinien dać mu bana, a my powinniśmy odzyskać nasze wszystkie brainroty.
Tak, i jeszcze coś ekstra dostać w prezencie dobrego.
A wiecie co? E, dobra, to ja was bardzo przepraszam za Maciusia, e,
<laughs>
O.
oddam wam brainroty, a teraz e, idę mu powiedzieć, żeby tak więcej nie robił.
O, dobrze, dobrze, dobrze. No to git, widzowie, w takim razie mam nadzieję, że zaraz dostaniemy nasze wszystkie brainroty z powrotem. E, dobra, czekaj, widzę, że ta linia się zrobiła z powrotem normalna. Nubek, czy... Czy mi się wydaje? Czy u...
Czekaj.
udało nam się?
Udało, mam brainrota!
To są twoje brainroty, ale czekaj, czekaj, a moje brainroty?
Właśnie, ty miałeś dużo.
O, udało nam się, odzyskaliśmy nasze brainroty! Admin sami nam oddał i Maciuś pewnie będzie miał teraz mega duży przypał u swojego taty, co nie?
I bardzo dobrze. Ej, wiesz co, Wojan, dzięki, że mi pomogłeś, bo w pewnym momencie ja chciałem nawet usunąć konto w Steal a Brainrot.
<laughs> Ej, nie, tylko pamiętaj, nie dawaj się oskamować kolejny raz i będzie git. I widzowie, YouTube jakimś dziwnym sposobem zdecydował, że ten filmik jest dla ciebie. Nie wiem dlaczego, ale wybrał właśnie ten film i powiedział: ej, to jest film, który warto obejrzeć. Dlatego kliknij tutaj i zobacz ten film, ponieważ jest dla ciebie. Ej, serio, kliknij. Serio, serio, bo to, to już się kończy, to, to już nic nie ma. Kliknij, kliknij, kliknij.